Hej, to Marcel! Dzisiaj jest kolejny challenge i pamiętajcie, dobijamy sto tysięcy subskrypcji, już mamy trzydzieści, e, dziewięćdziesiąt trzy tysiące subskrypcji, a więc koniecznie zostawcie suba i razem z Mini Jackiem będziemy rywalizować. Nie będzie wspierać Max, Antek i Bruno.
A razem ze mną jest Truman.
Siemano.
W pierwszej rundzie startuje Antek versus Mini Jack. Pierwsza runda wygląda tak, że chłopaki zbiegają stąd, wchodzą tam, dotykają barierki, zjeżdżają i wystarczy tylko dotknąć tego. Pierwsza runda, trzy, cztery, start! Tak, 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 tak!
Dotknięte.
Dawaj, dawaj, mini. Pierwszy!
O nie! Wywaliłem się.
Pierwszą rundę wygrał Mini Jack, ale Antek, ty zjechałeś.
No wiem.
Czy któryś z was chce spróbować z Mini Jackiem?
No to może... No to ja.
Ja, ja, ja.
No
To może najpierw Max.
Okej.
Trzy, cztery, fight!
Ty Max, to chyba wygra.
Pierwszy!
Ech.
Max wygrał!
No wygrał.
Brawo, Max.
Mini Jack przegrał. Antek już musi iść do domu, no niestety.
No niestety, tak.
Takie życie. Ale ważne, że spróbował walczyć z Mini Jackiem. To jest już druga konkurencja. Ja startuję z Mini Jackiem i tutaj jest nasz tor, czyli że tyle razy, ile przejdziemy tak, tak, bez spadania, to jeżeli więcej, na przykład jeżeli będę miał dziesięć, a Mini Jack będzie miał dziewięć, to ja wygram tą konkurencję. Teraz ja zaczynam, a więc do roboty. On jest coś niskie.
Dawaj. Kurde, już dwa masz.
Nie.
Oj.
Ja mam dwa pełne, ale zaraz Mini Jack.
Wchodzisz i wygrywasz.
No, a, dwa, dwa. O, spadnę. <laughs> Dwa.
Nie!
Już nie.
Tą konkurencję wygrał Mini Jack.
Nie, zaraz będzie...
Następna konkurencja polega na tym, że kto szybciej wejdzie na spinaczkę i w tej konkurencji wystąpi Bruno. Ta konkurencja polega na tym, że kto szybciej wejdzie tam, to wygrywa.
Nie.
Trzy, cztery, tak.
O kurde. Ej, to się rusza, no. E, kurde, nie,
Wszyscy, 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 wszyscy.
ale to się rusza. Bruno! Bruno! O, Bruno! Myk.
Niestety Bruno przegrał. Tą rundę powiem wam Truman.
Słuchajcie, jako że Mini Jack chce wystąpić na gali Fame M M A razem z Mini Mike'iem w walce, no to zrobimy konkurencję typowo bokserską, także zobaczymy, kto sobie lepiej poradzi.
Ta konkurencja polega na tym, że kto dłużej będzie na skos tak walił, to wygrywa.
Start!
Już się pogubię.
Dobra, dwadzieścia pięć sekund.
dwadzieścia pięć sekund mamy.
dwadzieścia pięć sekund tak robiłem. A teraz przygotujemy mini Jacka do Fame M M A.
Na skosę.
Start!
Jaki czas, chłopaki?
dwadzieścia cztery, pięć,
dwadzieścia pięć jest.
Lecisz, lecisz, lecisz.
Pobiję Marcela.
Dawaj, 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 dawaj.
Już mi się nie chce.
A, nie, stop. Czyli trzydzieści cztery.
trzydzieści, trzydzieści. No. Teraz przygotujemy mini Jacka do gali Fame M M A.
Dobra, panowie, to walka. Podajcie sobie ręce. Nie ma szczypania, gilgotania. Słuchajcie. No, start.
A siadło to na brzuch. <laughs> Dobra, super.
Walka jest zakończona oczywiście, to było dla żartów, a więc się nie martwcie, koniecznie zostawcie suba, bo dobijamy sto tysięcy subskrypcji, a więc pa! I
Wbijajcie do mnie na kanał Truman. Razem z Mini Jackiem prowadzimy teraz mega content, także wbijajcie, zostawiajcie suby i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, do obejrzenia.